Siemano, z tej strony XALEX, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Jesteśmy w Katowicach, jeżeli mnie słyszycie, na lotnisku i będziecie patrzyli, lecimy na Cypr, tylko to powiem. No i będziecie widzieli moją przygodę w jakimś sensie. Zauważyłem ludzi z Londynu. Fajnie. No, będzie dosyć fajnie. Będziecie widzieli moją podróż w samolocie, odprawy, wszystko biletowe. Widzę teraz, że właśnie <laughs> dopiero mamy, już jest teraz godzina trzecia ileś tam, nie wiem, sprawdzę zaraz. Lecimy do Lakary, Lakarna, coś takiego. Na grecką, ale będziemy jechali na turecką, więc no, więc tam, bo to są dwie. Te. Jest godzina 3:21, przyjechaliśmy tutaj o drugiej. No i a wylot mamy o 6:15. My lecimy do Lanarka. Przed chwilą było, zaraz znowu pokażę. To są ogólnie wszystkie loty w Katowicach. Słyszałem, że jakoś Katowice nie są zbyt polecane jakoś. My stąd, o. My lecimy od trzeciej, 6:15 Lankara. Larnaka? Larnaka? Coś takiego. Chodźcie, oglądajcie tą podróż ze mną. Godzina 3:35, ogólnie mój auto. No. Jest godzina po czwartej. A to jest nasza kolejka na Cypr. Jeszcze tam się ciągnie trochę. Mój tata stanął. No. Ciekawostka. Katowice ogólnie mają tak. Tu jest masz airport. Tam masz terminal A, terminal B i terminal C. Ciągnie się długo, nie jest duży, ale krótki, taki mały, ale duży. Dwie, tak, tak idzie, ale taki, więc mały jest dosyć. Jak dla mrówek. Gigant. Bardziej taki. Mógł w sumie live'a zrobić, ale nie wiem jak. I nie wiem co do czego potrzeba, więc jeszcze nie zrobię. No jak zasubskrybujesz, no to może mi pomożesz. No bardzo ci będę wdzięczny. To cię nic nie kosztuje, a mi to bardzo pomaga. Dziękuję. Jest godzina 4:40, jesteśmy już po nagraniach bagaży. I tu zobaczcie, co się dzieje. Teraz czekamy, wiecie, plecaki. To jest kontrola bezpieczeństwa. Zobaczcie, co tu się dzieje. Masakra. Taka kolejka na kontrolę bezpieczeństwa. Rozumiecie? I co? A my mamy ten, troszeczkę, za godzinę lot prawie.
Za godzinę i tam 30 minut. A tu jest taka wielka kolejka. No i co mamy zrobić? No cóż, poczekamy chwilę. Szybko to dosyć idzie. No ale wiecie. No. To widzicie już, widzimy się po kontroli bezpieczeństwa. Mieliśmy kontrolę graniczną, znaczy nie graniczną, tylko wiesz, osobistą i teraz czekamy, musimy czekać na All Passports. Kontrola graniczna teraz. Po prostu powiem wam, tragedia to jest. Tragedia. Oceny na pewno ode mnie dostaną. Długie kolejki, nienawidzę takich. Przeszliśmy granicę. Teraz jesteśmy, mamy 4 i 5. No i będziecie mnie widzieli pewnie w samolocie. Psych. Więc wiecie. Nie wiem, co mam powiedzieć. Przeszliśmy te granice, masakra. Chyba z tym nie wiem ile. Z 15-20 minut. Kurde. Ale już jesteśmy, czekamy tylko. Katowice oceniam już, bo będziemy lecieli, to już nic więcej chyba takiego nie będzie. Oceniam na 1 na 10, bo straszne są. I ceny też straszne, tak jakby nie mówić. Może ładne, ale nie. Ograniczone ode mnie. Niby już Wizzairem, zapomniałem, bo spałem trochę, bo jestem zmęczony. A wy możecie wejść na YouTube'a, bo tam już będzie leżał film. Znaczy nie film, ale short. Z podróży troszeczkę też. Znaczy z samolotów. Więc zapraszam. Jechaliśmy bezpiecznie, nice. Jednak nie było kolejki, więc zdążyliśmy. Znaczy mieliśmy szybsze, bo byliśmy Unią Europejską. Siedzimy właśnie w autobusie. <laughs> Tylko my i mój, tylko ja i mała siostra, tata i mama siedzą. Tak to nikogo nie ma. I w sumie zastanawiam się, że będziemy po prostu tak szybko dojedziemy. Tak ogólnie wygląda na dworze. Zostaw łapkę u góry, jeżeli byłeś kiedyś w tym na Cyprze. To zobacz, ile ludzi byli. To nasz autobus. A co drugi? Szybki poradnik, jak zrobić z siebie debila. Pierwsza minka. Trzeba umieć minki. Takie.
Albo coś takiego. Trzeba umyć te otwarte oczy.
A, dobra, widzisz, żeby to wszystko dopiero przestawić na sieci.
No co?
Na sieci.
Dobry porannik. Teraz uśmieszek. Nie, dobra, to był zły. Więc ogólnie jesteśmy tak. Tak.
Dobra.
No. Dojechaliśmy już dzisiaj, ale nie miałem jakoś czasu, bo byłem w basenie. Jutro wejdzie film z wszystkich zjeżdżalni, które będę zjeżdżał. A spróbuję ten film zmontować jeszcze szybko. Więc może dzisiaj wrzucę, jutro będzie gotowy.
Ty dzisiaj nie wziąłeś księżniczkę z domu?
Wzięła telefon. No. Ogólnie ciężko tak widzieć, ale zaraz wam jeszcze pokażę ten hotel tak od wejścia do recepcji. Odkryty złotem w jakimś sensie, a my tam mieszkamy. Parter na dole, tam przy całym samym boku, tylko że z drugiej strony. Dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że strzelisz subika z dzwoneczkiem i zostawisz łapkę w górę, bo to naprawdę zachęca mnie do robienia więcej filmów na tym kanale. Mówię, że teraz jesteśmy na Cyprze i będą gdzie dużo filmów. I nie zapomnijcie, że jeszcze Rafa Koralowa czeka Was oglądaniem, więc naprawdę jest co czekać, więc dziękuję za oglądanie mojej wycieczki. No i widzimy się jutro na Aquaparku.